W ubiegłym roku na Węgrzech, w tym w Polsce, obchodzone są uroczystości Dnia Przyjaźni Polsko-Węgierskiej. Kielcom przypadł honor organizacji obchodów. Na placu przed Wojewódzkim Domem Kultury odbyła się ceremonia przywitania prezydenta Republiki Węgierskiej Jánosa Ádera z małżonką przez prezydenta RP Andrzeja Dudę wraz z małżonką. Po wysłuchaniu hymnów obu państw prezydenci przyjęli meldunek i przeszli przed frontem Kompanii Reprezentacyjnej Wojska Polskiego. Jej defilada zakończyła pierwszą część przewidzianą oficjalnym protokołem dyplomatycznym. W trakcie spotkania prezydentów w cztery oczy, a także późniejszych rozmów plenarnych z udziałem przedstawicieli obu delegacji podejmowano wiele kluczowych tematów zarówno dla Węgier i dla naszego kraju. Mówili o tym obaj prezydenci podczas krótkiej konferencji prasowej. Dominowały tematy gospodarcze dotyczące m.in. bezpieczeństwa energetycznego i współpracy w tym zakresie, realizacji dużego przedsięwzięcia drogowego, jakim jest budowa Via Carpatia, zbliżających się wyborów do Parlamentu Europejskiego, a także obronności oraz współpracy w tym zakresie ze Stanami Zjednoczonymi Ameryki Północnej. Nie zabrakło też tematów dotyczących współpracy w ramach Grupy Wyszehradzkiej i państw Trójmorza. Prezydent Duda nawiązał do obchodzonej w ubiegłym roku setnej rocznicy odzyskania niepodległości i historycznych więzów łączących oba kraje.
Kielce są też wpisane w wielką tradycję przyjaźni polsko-węgierskiej, bo przecież to właśnie tutaj według historycznej opowieści, według legendy królewicz Emeryk miał zostawić na Świętym Krzyżu mnichom w klasztorze relikwie Krzyża Świętego i stąd nazwa Gór Świętokrzyskich, stąd nazwa województwa świętokrzyskiego. Więc można powiedzieć, że sama ona już biegnie właśnie z tradycji przyjaźni i współpracy polsko-węgierskiej, więc ta obecność pana prezydenta wraz z delegacją dziś tutaj w Kielcach, tak blisko Gór Świętokrzyskich, w województwie świętokrzyskim, jest dla nas tak tym bardziej radosna i bardzo się cieszę, że możemy się spotkać.
Prezydent János Áder dodał, że Polska jest jednym z czterech największych partnerów gospodarczych Węgier, że kraj z wielką niziną ma niskie bezrobocie podobnie jak Polska, a wolumen współpracy gospodarczej obu krajów przekroczył kwotę 10 miliardów euro.
Prezydent Ader wspomniał też o osobach, które w okresie II wojny światowej niosły pomoc wielu Polakom i polskim Żydom. Wspomniał o Janoszu Esterhazym, Henryku Sławiku i Józefie Antalu. To tym dwóm ostatnim osobom poświęcona jest wystawa prezentowana w holu Wojewódzkiego Domu Kultury, którą obaj prezydenci oficjalnie otworzyli. Współpraca między Węgrami i Polską ma wiele płaszczyzn. O tej turystycznej mówiono podczas konferencji, której organizatorem było miasto Kielce.
Turystyka jest wpisana w strategię miasta, ale także wykorzystują współpracę z regionem. Mamy wiele elementów także związanych z przyjaźnią polsko-węgierską. Jeżeli mówimy o Świętym Krzyżu, o tym świętym miejscu, religijnym miejscu, ale powiązanym także z Węgrami, historia Ameryka, Świętego Krzyża, więc to są te elementy, które także można wpleść nie tylko w historię, nie tylko w element przyjaźni, w relacji międzypaństwowych, międzynarodowych, ale także w promocję czy w struktury tego, co nazywamy dzisiaj nowoczesną turystyką, która ma wiele wymiarów, poprzez eventy, poprzez duże imprezy, poprzez kulturę, poprzez sport. I sądzę, że to jest bardzo dobre, że taka konferencja dzisiaj ma także miejsce tutaj w Kielcach.
Wśród prelegentów reprezentujących instytucje krajowe działające w branży turystycznej czy muzea znaleźli się też goście z Węgier, w tym Gyula Porga, burmistrz Veszprem. Przedstawiał atrakcje i walory miasta nazywanego Miastem Królowych bądź węgierskim Gnieznem.